O ile zmniejszy się temperatura na Ziemi w wyniku wprowadzenia neutralności klimatycznej w dwa tysiące pięćdziesiątym roku w Unii Europejskiej?
Znaczy ja powiedziałem, że nie ma znaczenia w, w sytuacji, w której jesteśmy, nie ma znaczenia, czy będziemy się teraz, wie pan.
Ale panie ministrze, nie. Panie ministrze, przepraszam, w tym programie, nie, panie ministrze, w tym programie jest taka zasada. Ja zadaję konkretne pytania i oczekuję, że mój gość konkretnie na nie odpowie. O ile zmniejszy się temperatura na Ziemi w wyniku realizacji planu dekarbonizacji europejskiej gospodarki? Konkretnie. Bo jeżeli się generuje tak gigantyczne koszty, o których za chwilę porozmawiamy, no to rozumiem, że opierają się państwa członkowskie, a państwo w Ministerstwie Klimatu macie wiedzę na ten temat, na konkretnym wyliczeniu.
No więc
Płacimy tyle i tyle, w zamian dostajemy obniżenie temperatury o tyle i tyle.
walczymy o wspólną rzecz. Znaczy wa- walczymy o rzeczy, które się dzieją w procesie, w którym jesteśmy i dzisiaj musimy zrobić wszystko, żeby to spowolnić maksymalnie i pogłębić tą analizę dotyczącą tego, jak wielki wpływ człowieka.
O ile spowolnimy?
No wie pan, no mówi się o tym słynnym jeden przecinek pół, jeden przecinek pięć. Patrzy się na...
Ale chwileczkę, panie ministrze, jeden przecinek pięć, jeżeli Europa wprowadzi te zasady, które ma wprowadzić?
Rozmawiałem ostatnio, rozmawiałem ostatnio, tylko, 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 tylko wie pan, spojrzenie teraz na to w ten sposób, że jeśli badania chociażby na Śnieżce, tu w Polsce, pokazują, że od dziewiętnastego wieku, przed ponad sto lat, ta różnica temperatury średniej na Śnieżce to jest blisko dwa stopnie. I wydaje się, jakbyśmy sobie na to spojrzeli, wie pan teraz, a co to jest dwa stopnie? Tylko wie pan, że tak w ten sposób tego nie można liczyć.
Panie ministrze, ale mnie jest bardzo przykro panu znowu wchodzić w słowo i przerywać, ale pan nie odpowiada na moje pytanie.
Dwa stopnie, no próbowałem panu odpowiedzieć, tak, że mówimy, mówimy,
Więc, więc ja nie, bo ja, ja zapytam bardzo konkretnie. Teraz pan pozwoli, że ja powiem o kosztach, bo pan nie mówi konkretnie o temperaturze, więc ja powiem o kosztach, opierając się na skądinąd bardzo entuzjastycznym wobec Zielonego Ładu raporcie głośnym Institut Rousseau, który oszacował całkowity koszt osiągnięcia neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku na, cztery, uwaga, czterdzieści bilionów euro.
tak.
Bilionów. I teraz tak, mm, oznacza to dziesięć procent P K B Unii Europejskiej, czyli to jest rocznie półtora biliona euro. Ja to przeliczyłem na, na dwa sposoby. Przeliczyłem to na, na to, ile przeciętny pracujący Polak będzie musiał zapłacić. Wyszło mi, że gdyby podzielić tę sumę e, bezwzględnie podaną w raporcie, czyli te półtora biliona euro, no to wyszłoby, że przeciętny pracujący Polak musi zapłacić siedem tysięcy czterysta euro rocznie.
Mhm.
To jest około trzydziestu dwóch tysięcy złotych, ale raport podaje jeszcze drugą wielkość. Mówi o tym, że Polska spośród siedmiu badanych państw Unii Europejskiej ma do zapłacenia najwięcej ze swojego P K B. Jedynie my sięgamy aż trzynastu i sześć dziesiątych P K B z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rocznie.
Mhm.
Tu też wyliczyłem.
To jest dziewięćdziesiąt trzy i pół miliarda dolarów rocznie, czyli na pracującego Polaka wypada sześć tysięcy dwieście trzydzieści siedem, byłem bardzo dokładny, dolarów rocznie, czyli dwadzieścia cztery i pół tysiąca złotych. Tak czy owak, no tam jest oczywiście różnica w zależności od tego, którą wartość z tego raportu bierzemy. Tak czy owak wychodzą, wychodzi tutaj ogromna suma przez dwadzieścia cztery lata, nawet ta niższa wartość daje pięćset osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych na pracującego Polaka, czyli ponad pół miliona, prawie sześćset tysięcy złotych przez cały czas do dwa tysiące pięćdziesiątego roku każdy pracujący Polak musiałby wyłożyć na Zielony Ład. To są gigantyczne pieniądze i stąd moje pytanie, co my konkretnie za te gigantyczne pieniądze osiągniemy?
Absolutnie się nie zgadzam w ogóle z takim postawieniem sprawy. Znaczy, bo pan, pokazując tę analizę, mówi od razu o kosztach, które musimy ponieść w kontekście tego, że my mówimy o inwestycji.
Ale z czym konkretnie? A o czym mam mówić?
Przecież ja mogę panu pokazać, ale proszę, ale, ale niech pan, panie redaktorze, dzisiaj, jeśli ma, jeśli ma pan, tak, oczywiście, że tak.
Ale inwestycja, panie ministrze, ale inwestycja to jest coś, co się zwraca, tak? Zgodzi się pan ze mną? No to pytam, jaki jest ten zwrot?
No i po to to jest. Mówimy teraz o przeprowadzeniu tego, tego systemu transformacji w sposób sprawiedliwy po to, żeby docelowo na tym skorzystać.
Ale co to znaczy sposób sprawiedliwy?
No w taki sposób, że nie można tych ludzi zostawić sam sobie. Znaczy, no, mówimy o pełnym wsparciu.
A kto za to zapłaci?
No zapłaci za to każdy obywatel Unii Europejskiej. Po to, żeby w przyszłości płacił mniej. No to jest, no wie pan, no, jeśli pan ociepla mieszkanie, to oczywiście musi pan wydać x pieniędzy, ale po to, żeby pan płacił mniej za rachunki.
Ale przecież... Tak, ale wie pan, dlaczego, dlaczego będziemy płacić więcej?
Czy to jest logiczne?
Dlatego, że wejdzie system E T S dwa, czyli Unia Europejska sama tworzy system, który spowoduje...
No nie, ale w temacie E T S dwa mieliśmy dosyć jasno, o tym mówił też Szymon Hołownia, wie pan, <clears throat> ten, to przede wszystkim to trzeba rozłożyć w czasie.
No ale on wejdzie w życie.
No, będziemy...
No ale on wejdzie. Na razie jest zaplanowany na dwa tysiące dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy ewentualnie.
Tak, rozmawialiśmy o tym przy okazji teraz tych wyborów do Parlamentu Europejskiego, to jest dobry moment. Ten system trzeba wydłużyć. Znaczy to, ta propozycja, powiem panu tak, z całym, ona jest słuszna co do kierunku. Natomiast to się wszystko rozbija o kwestię czasu, tak zwanego timingu, bo mamy, mamy cały czas zróżnicowanie w Europie, jeśli chodzi o poziom dochodów. Polska zrobiła gigantyczny skok przez te dwadzieścia lat, ale cały czas społeczeństwo, nie wiem, bawarskie, czy, czy już nie mówię o niemieckich wschodnich landach, czy, czy holenderskie i, i, i duża część społeczeństwa polskiego, no nie ma takiego statusu, takiego samego statusu ekonomicznego. Więc mówimy o pewnym rozwarstwieniu, które cały czas na poziomie Unii istnieje i dlatego ten timing jest niezwykle ważny, bo to jest słuszny kierunek. My powiedzieliśmy jasno, o tym mówił Szymon Hołownia, ten rok dwa tysiące dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy jest nierealny w kontekście E T S dwa.
Panie ministrze, a może pan powiedzieć, może pan powiedzieć, wracam, przepraszam, do mojego pierwszego pytania.
I to trzeba przedłużyć. No.
Na czym polega słuszność tego kierunku? Unia Europejska wymyśla system, który nie ma nic wspólnego z wolnym rynkiem. Mało tego, być może uprawnienia E T S w ramach E T S dwa będą horrendalnie drogie, bo jak pan wie, system asekuracyjny ma działać tylko przez trzy lata do dwa tysiące trzydziestego roku.
I okłada nim transport, od którego zależy wszystko. Czyli będziemy mieli nie tylko droższą benzynę przy dystrybutorze, ale będziemy mieli impuls proinflacyjny, bo wszystko podrożeje. I co w zamian? Ja wracam do swojego pierwszego pytania.
No,
Proszę powiedzieć, o ile stopni lub dziesiątych stopnia spadnie temperatura na Ziemi dzięki temu, że poniesiemy takie koszty.
nie no, to, to, to ja to właśnie panu powiedziałem, że jakby, jakby czas ten dwa tysiące dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, no, jest zbyt krótki, no, żeby to, żeby to, żeby to wprowadzić, więc to wymaga, nie, no jest, wie pan, no,
Bardzo dobrze, ja się bardzo cieszę z tej opinii, ale powiedział pan, że idea jest słuszna, dlatego pytam o to, co jest na końcu tej idei, co jest tym zyskiem.
no przede wszystkim konkurencyjność gospodarki europejskiej i druga rzecz, kwestie środowiskowe.
Panie ministrze, przepraszam, ja naprawdę...
No, no to wie pan, no to są...
Proszę wybaczyć, że ja się śmieję, ale jeżeli pan mi mówi, że konkurencyjność europejskiej gospodarki wzrośnie od tego, że sobie nałożymy dodatkowy podatek na transport w Europie, no to ja się mogę tylko śmiać.
Tak, tak, jak, jak... Ale wie pan co, ale, ale, ale